No to było tak, szedłem tutaj do domu, samochód karetki pogotowia zderzył się z tramwajem, samochód zakręciło, kółko takiego pirueta zrobił. Ja po prostu z ulicy przeskoczyłem tutaj przez płot łączący tramwaje. Kierowca karetki uciekł między straganami. Jak się zaczęło palić, ja wyciągłem akumulator i tam był ranny, pojechał na dializę na Banacha szpital. I ja po prostu nie mogłem go wyciągnąć. Wyrwałem tu spod kierownicy te wszystkie maskownice, te aparaty, te wskaźniki i wyjąłem go siłą, z całej siły, jak worek kartofli z płonącego samochodu.